Dios les bendiga, hermanos.
Niech Pan Bóg was błogosławi, bracia i siostry.
En
Pozdrawiam was w imię Pana Jezusa Chrystusa.
los saludo con mucho cariño.
Pozdrawiam z wielką radością.
Los extraño a todos.
Tęsknię za wami wszystkimi.
De verdad que han sido días
Naprawdę są to dni
de mucho meditar,
wielkiej medytacji, rozważania nad każdą nauką.
enseñanza. Pues le comento que
I też powiem wam,
estando
że medytując nad Świętym Pismem,
Sagrada, ahí encuentro
znalazłem coś, co
que me alegra mucho,
bardzo mnie pocieszyło
y es acerca del cuerpo, su valor, su importancia,
i powiązane z wartością ciała ludzkiego, nasze ciało.
que muchas veces
Ponieważ w wielu sytuacjach pragniemy mieć doświadczenia, przeżycia duchowe, ale
tipo de experiencia, tener, si queremos ver algo que
jeśli chcemy zobaczyć coś, co ma powiązanie z Królestwem Bożym, to nasze ciało.
tenga relación con el nuestro cuerpo, y
I dlaczego o tym mówię?
a través de
Pamiętajmy, że za pośrednictwem swojej ofiary na krzyżu Pan nas kupił za cenę swojej własnej krwi.
Calvario, de sangre, santo,
Staliśmy się świętymi.
propiedad de él,
Staliśmy się Jego własnością.
nuestro cuerpo.
Nasze ciało jest Jego własnością.
Pues camino, hermano, yo pensaba,
I znając ścieżkę Pana, nie znając jej wcześniej, myślałem, że pięknie jest iść na basen,
ay, qué lindo, piscina, darme al árbol,
oprzeć się o drzewo, zjeść jakiś owoc, pobiegać, grając w piłkę nożną
fútbol, bueno, tantas actividades,
i wiele innych aktywności, które w życiu można robić, ale nie, bracia, ponieważ
pero no leer las escrituras
czytając Pismo Święte znalazłem, że ciało jest święte i jest własnością naszego Boga.
y Dios ha elegido
I Pan Bóg wybrał
al cuerpo humano para que su templo,
ciało ludzkie, aby było Jego świątynią, aby tam mógł zamieszkać, aby za pośrednictwem serc On mógł królować,
su morada, que a través de corazones, reina a través de corazones.
ponieważ On króluje za pośrednictwem wszystkich serc.
Y ahí pues su importancia.
I dlatego jest tak ważne ciało.
Conocer,
I nie możemy umniejszać ważności naszego ciała.
tratar,
Nie możemy źle traktować nasze ciało.
marcarlo.
Nie mogę je oznaczać.
No puedo
Nie mogę je niszczyć.
que destruye el templo,
Ponieważ Pismo Święte mówi, że ten, który niszczy, tak może jak mówi w pierwszym liście świętego Pawła do Koryntian, w rozdziale 3, w wersie 16 i 17, mówi tak słowo: czy nie wiecie,
destruye también. Corintios capítulo dice que destruye su cuerpo, Dios lo destruirá. Es que
że jeśli ktoś niszczy świątynię Bożą, tego niszczy Bóg?
su vida en la cruz,
Ponieważ tyle kosztowaliśmy go na krzyżu jako człowiek, on się dla nas poświęcił.
por sus heridas, donde
I przez te rany, gdzie były, spływała krew.
esa sangre
Ta krew
era para comprar, dice,
była tą ceną,
a precio de sangre
ceną, za którą nas kupił.
preciosa de mi Señor,
Jego piękna krew, która nas kupiła. Tak więc, bracia,
que yo deseoso de
ja pragnę pocieszyć się,
consolar con un rayo de luz, que una voz, que no,
może jakiś głos, słońce, doświadczenie nie, w ciele pocieszajmy się.
tengo que lógicamente el corazón,
Ale mówiąc ciało, mam na myśli serce, nas, nasza dusza, nasz duch, wszystko to jest Boże.
espíritu, Dios
I dla Pana Boga powinno być. I musimy o nie dbać z zazdrością,
que le pertenece es a él,
ponieważ jest Jego własnością. Oczywiście mamy wolną wolę,
pero yo
ale widząc, wiedząc i czytając oraz wierząc
por la presencia del Espíritu Santo
i mając świadectwo, które doświadczamy za pośrednictwem Ducha Świętego,
del Calvario, yo también debo
powinniśmy pamiętać, że jesteśmy dłużnikami Pana i powinniśmy szanować
respetar, puedo hacer lo que quiera, pero
wszystko, co On chciałby, abyśmy robili, poza tym, że mamy wolną wolę.
en Segunda de
Tak jak czytamy w drugim liście do Koryntian,
5, Corintios capítulo 5, el verso 10, es necesario que todos nosotros,
rozdział 5 i wers 10 mówi: albowiem my wszyscy musimy stanąć przed sądem Chrystusowym,
Cristo, para que
aby każdy odebrał zapłatę za uczynki swoje,
según lo que estaba en el cuerpo, sea bueno o sea.
dokonane w ciele, dobre czy złe.
¿Qué es Lo que se hizo de bueno con el cuerpo,
Co na przykład zrobiliśmy dobrego z ciałem? Szanując je, <clears throat> wiedząc, że to świątynia Boża,
el templo, se utilizó su cuerpo,
że używaliśmy go jako narzędzia
palabra empleada por el apóstol
w słowie Pana, tak jak mówił Pan
Corintios, capítulo 6, en uno de sus veces.
w drugim rozdziale, w drugim liście świętego Pawła do Koryntian, że jesteśmy narzędziem. To są rzeczy dobre.
Esas son las cosas buenas.
To są rzeczy
6,
w liście świętego Pawła do Rzymian w rozdziale 6.
juzgado por las
To są dobre rzeczy, dzięki którym dobrym rzeczom będziemy osądzeni.
sirvió como instrumento,
I mówi, abyśmy byli tymi narzędziami sprawiedliwości.
dice en el
Mówi wers 13.
3, vuestro miembro al
Nie oddawajcie członków swoich grzechowi na oręż nieprawości, ale oddawajcie siebie Bogu jako ożywionych z martwych, a członki swoje Bogu na oręż sprawiedliwości.
Esas son las
To są dobre rzeczy, które powinniśmy robić z naszym ciałem.
se hizo sacrificio de alabanza,
I te dobre rzeczy są ofiarą błogosławioną dla Pana.
que a través de nuestra ya sean las piernas,
I czy to nasze stopy do chodzenia, aby robić, aby ewangelizować, aby dotrzeć do tych, którzy są w potrzebie, naszymi rękoma na przykład. To są wszystko dobre rzeczy. Uzdrowienia,
libertando a los oprimidos,
uwalnianie od chorób, uwalnianie od złych demonów, bądź używać naszych ust do prorokowania,
por el diablo. Profetizó
bądź
un profeta o
jakiś pewien prorok z nas,
partiste el Espíritu Santo.
bądź udzielenie Ducha Świętego, ponieważ nasze ciało będzie sądzone za pośrednictwem dobrych czynów i te wszystkie rzeczy, które wymieniłem, są dobre świadectwo nasze, które dajemy, ale również
Nuestro cuerpo juzgado por hacer por lo que hemos hecho en este cuerpo.
będziemy sądzeni na pośrednictwie tego, co zrobiliśmy w naszym ciele złych rzeczy.
La lista. Hay personas que se
Jaka może być to? Może być tatuaż, samobójstwo, może ktoś, kto kradnie, zabija,
suicidan, hay personas ingieren
Zażywają narkotyki i wiele innych rzeczy, zdrady, oszustwa, wiele innych rzeczy, tych wszystkich złych rzeczy, które używają, do których używają ciała. Za ich pośrednictwem też będą osądzeni. Ja na przykład poznałem kiedyś pewną siostrę. Szukała ona przyjemności w świecie, chciała zdobyć doświadczenia z tych wszystkich rzeczy i wiele rzeczy poznała. Jednak pewnego dnia odwiedziliśmy jej dom, w którym mieszkał brat, bliski nasz brat, i rozmawiając z nim oraz innymi zaproszonymi, ponieważ tam w tym czasie odbywały się spotkania zboru, rozmawialiśmy o błogosławieństwie Ducha Świętego i ta młoda kobieta słuchała nas i powiedziała: próbowałem już wszystko w świecie, ale teraz chciałabym spróbować, co się dzieje, kiedy się ma Ducha Świętego. Chciałabym to spróbować. I w kilka dni otrzymała chrzest Duchem Świętym. I dzisiaj jest całkiem, całkiem inną osobą. Ma swoją rodzinę, ma swoje dzieci i jest szczęśliwa. Tak więc nasze ciała teraz są dla chwały i czci Pana naszego, a nasze ciała są święte i nie możemy ignorować tego faktu. Te słowo ignorancja użył Paweł do Koryntian. Nie ignorujcie, że jesteście świątynią Pana
Y que no soy vuestro ni el cuerpo ni el
i że naszym nie jest ani ciało, ani duch.
¿Qué tenemos, hermano?
Więc co mamy, bracia?
Ser humano.
Co ma człowiek? Człowiek co myśli, że ma?
Nada, hermano.
Myślimy, że mamy wiele rzeczy, ale prawda jest taka, że nie mamy nic. Pan Bóg nam dał pewne rzeczy, abyśmy byli ministerstwem ich, abyśmy je zarządzali, ale w dniu, kiedy skończy się nasze życie, nic nie zabierzemy. Ani piękne ciało, nic, całkowicie nic. Czy ciało brzydkie, czy ładne, nic.
Porque todos somos
Ponieważ wszystko jest Pana.
lo que hicieron cosas buenas.
Ale tak musimy pamiętać, aby tym ciałem robić dobre rzeczy dla chwały i czci Pana. Zaproszeni na ślub Pana.
Jakże piękne te wesele. I ci, którzy za swego życia honorowali Boga w swoim sercu, duszy, w swoim życiu,
Cuerpo, hermano.
dla nich jest to ciało.
No hay que sentirnos que
I nie czujmy, że coś nam brakuje, że pragnęlibyśmy czegoś więcej. Nie.
nos nuestro Dios. No puedo ir a
Nie możemy iść do zboru ze względu na rozwagę bądź rozsądek z jakiegoś powodu.
opciones. Tengo ese
Dobrze, ale mamy te miejsce w niebie, które jest naszego Pana
nuestro Dios, no lo va a desamparar.
i wiem,
Bendito es su nombre.
że tam pójdę.
Capítulo 6 a los Corintios,
Mówi w drugim liście do Koryntian w rozdziale 6 od wersu 14 do 18 mówi coś pięknego.
sacar todo.
Nie przeczytam wszystkich wersów,
De Segunda de Corintios,
przeczytam może wers 16.
verso 16,
Mówi tak.
claro, es lindo destacar
Oczywiście jest pięknie przeczytać wszystko, ale brakuje mi czasu.
el tiempo,
Zapraszam niemniej, abyście przeczytali wszystkie te wersy, o których mówię.
verso 16.
Co powiedział Pan? Jak powiedział Bóg?
Dijo el que tú amas, como dijo
Jak powiedział ten, którego kochamy, który umarł za nas na krzyżu i zmartwychwstał?
aquel que
Jak powiedział ten, któremu służymy, któremu śpiewamy?
habitaré
Zamieszkam w nich i będę się przechadzał pośród nich i będę Bogiem ich, a oni będą ludem moim.
entre ellos, seré su Dios. Hay personas que para distinguir que son
Są osoby, które, aby podkreślić, że są od Boga, używają pewnych szat,
vestidura, de
jakichś naszyjników, medale,
algún emblema,
jakieś inne jeszcze znaki, ale my mamy tylko dobre świadectwo i nic więcej.
buen testimonio.
Dobre świadectwo.
Necesitamos una marca,
Nie potrzebujemy żadnego znaku, naszyjnika, nic.
solamente
Tylko piękne i dobre świadectwo. Nasze oczy
como luz
jako światło dla naszych ciał.
los cuerpos.
Tak mówił przecież Pan Jezus Chrystus, że lampą naszego ciała są oczy. Jeśli są dobre, to i światło w środku będzie dobre. Jeśli oczy są złe, wtedy to, co w środku, będzie również ciemne. Tak więc wśród nas, pośród nas będzie chodził, będzie się przechadzał błogosławiony nasz Pan.
Qué hermoso
Jakże piękne
los pies que
są stopy, które oznajmiają Ewangelię. Ludzie Boży, od Boga,
en Jesucristo,
brat, siostra w Panu Jezusie Chrystusie.
destacarlo,
Jak pięknie to podkreślić, szanować te osoby. Tam jest Pan Bóg.
habitaré y andaré entre
Będę mieszkał w nich, będę się przechadzał pośród nich, będę ich Bogiem, a oni będą ludem moim.
de en medio de ellos,
Dlatego wyjdźcie spośród nich. Spośród kogo? Tego życia niezorganizowanego, tych praktyk, które są w świecie, pełnych czarów, zła, zawiści, nienawiści, zazdrości. Wyjdźcie spośród nich, spośród tych zdrad, niewierności, aby okraść kogoś, zrobić komuś krzywdę. Wyjdźcie spośród nich, mówi Pan, i odłączcie się, mówi Pan, i nieczystego się nie dotykajcie, mówi Pan w wersie 17. A ja przyjmę was
recibiré, y seré para vosotros,
i będę waszym ojcem, a wy będziecie mymi synami i córkami, mówi Pan Wszechmogący.
dice el Señor poderoso, bendito
Wszechmogący nasz Pan, błogosławione Jego imię.
nombre, oh hermanos,
Tak, bracia i siostry,
está cerca, cerca,
jest blisko, blisko, blisko nas.
basta respetar,
Wystarczy szanować.
respetarme a mí mismo
Szanować nas
y poner la mirada donde
i spojrzeć, nasz wzrok skierować tam, gdzie jest Pan Jezus Chrystus, wznieść ręce do Niego i błogosławić Go. W pewnej sytuacji, w pewnym momencie
bautizé a un hermano ciego.
poznałem w chrzcielnicy brata, który był niewidomy.
Le decía a este hermano,
Mówiłem do tego brata:
oh hermano,
o bracie,
Hay personas que
Są osoby, które
pueden ver todo,
widzą wszystko to, co ich otacza.
pueden entretenerse a través de
Mogą się rozkoszować tymi swoimi oczyma fizycznie, ale nie widzą tego, co ty.
buenos, pero no ven la gloria de Dios,
Nie widzą chwały Bożej.
no ven su grandeza,
Nie widzą Jego wielkości.
no les habla Dios.
Bóg do nich nie przemawia.
Lo que tú no ves,
To, czego ty nie widzisz, a oni widzą te wszystkie rzeczy,
lo que tú ves más grande la gente ve, porque lo que la gente ve perece,
znikną. To,
nada deja,
co ty widzisz, jest większe,
no será pérdida.
ponieważ to, czego nie widzisz, a oni widzą, znikną.
Es
To wszystko jest przejściowe, ale to, co ty widzisz swoimi oczami, jest wspaniałe, ponieważ uwierzyłeś Panu Bogu, czujesz Go,
se bautiza ahora en su nombre,
ochrzciłeś się w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Bóg cię prowadzi za pośrednictwem Ducha Świętego i wszyscy ci, którzy mają swoje oczy normalne, oni tego nie widzą.
personas que no conocen a
Mając oczywiście, używając te porównanie do osób, które znają i nie znają ścieżki Bożej. Niech Pan Bóg was wszystkich błogosławi, niech was pobłogosławi Duchem Świętym, dokona wielkich rzeczy
haga
i pozwoli, abyśmy błyszczeli. Tak nasz Panie, niech was wywyższy, niech was uzdrowi.
en alto, tan.
Bracia i siostry, którzy jesteście w trudnej sytuacji zdrowotnej, abyśmy wkrótce usłyszeli dobre wiadomości. Niech Pan Bóg nas pocieszy. W imię Pana Jezusa Chrystusa, bracia, siostry, dziękuję. Niech Pan Bóg was błogosławi wszystkich. Pozdrawiam z Panami.